Mój najlepszy ziomek, Kuba, miał mamę, o której wiedziała cała klasa. Każdy gadał, że jest naprawdę ładna. Dodatkowo Kuba mieszkał tylko z nią, bo rodzice byli po rozwodzie, więc temat zawsze wywoływał u niego lekkie zażenowanie. Na początku to były tylko żarty między chłopakami, ale ja nie mogłem przestać o niej myśleć. Spędzałem z Kubą dużo czasu. Graliśmy, gadaliśmy, normalna przyjaźń. Aż któregoś wieczoru zaprosił mnie do siebie na nocowanie. Miały być filmy, popcorn i rozmowy o dziewczynach z klasy. Dla mnie brzmiało ok, ale w głowie miałem zupełnie inne myśli. Gdy tylko przyszedłem, od razu ją zobaczyłem i od tego momentu ciężko było mi się skupić na czymkolwiek. Wieczór mijał fajnie. Graliśmy, oglądaliśmy, ale cały czas miałem wrażenie, że ona zerka na mnie jakby za długo, jakby coś chciała mi przekazać. Czekałem, aż Kuba zaśnie, i wymknąłem się z pokoju i wpadłem prosto na nią. Mama Kuby wyszła, spojrzała na mnie i zaczęliśmy rozmawiać. Od razu rozmowa się kleiła między nami. Do końca życia będę pamiętać ten wieczór. Do dzisiaj czasami ze sobą piszemy, a Kuba może od dzisiaj do mnie mówić tato.